Witajcie, zapraszam na rozkład dla Skorpiona na maj. Miłość, energia, wydarzenia, osoby. Co tutaj karty chcą nam pokazać? Pamiętamy, rozkład ogólny nie rezonuje z każdym, a ja proszę karty o przekaz dla Skorpiona na miłość na maj. Ja je wcześniej już tasowałam. Skorpion albo no ktoś obok Skorpiona sobie tak leży, leży i odpoczywa. Nabiera sił, nabiera energii po jakimś bardzo trudnym czasie, po takim wyczerpaniu mentalnym. Coś mnie tutaj wydrenowało, ale idzie czas zmian. Budzi go ta energia wiosny. Do życia go budzi. Wstawaj, nabieraj siły. I tutaj los mu zsyła jakieś zmiany. No, trzeba zrobić porządek. Nowe idzie. Stare tutaj coś trzeba zakańczać. Taka silna energia. Coś się tutaj domyka. Coś się dopełnia. Coś trzeba pozwolić czemuś się zamknąć, coś wyzwolić. No i tutaj na tej nowej drodze sypie jakąś nową szansą na miłość, na coś takiego bardzo ciepłego, bardzo bliskiego. Możecie mieć więcej niż jedną możliwość, bo tutaj jakby tak jest opcjonalnie. Coś cieplutkiego, coś takiego, co wciąga. Tu powoduje, że człowiek jest jakiś zaangażowany, wpatrzony, ale to się wiąże z zakończeniem czegoś, ze znalezieniem równowagi, no bo tutaj coś kogoś rzeczywiście tak wypompowało, być może skutki tego jeszcze są odczuwalne, ale ten maj ma przynieść coś świeżego, ma przynieść nowe życie, nowe energie. Ta lekcja, którą zebrałeś, to już się kończy. Teraz dzięki tym doświadczeniom mogę więcej, ja mogę latać. Komuś tutaj chce się żyć, taka energia, że teraz dopiero to ja rozwinę skrzydła. Teraz to dopiero ja polecę, bo teraz się dopiero zaczyna to moje nowe życie. Może robimy jakieś zakończenia, jakieś porządki w sprawach formalnych, ale pewne rzeczy tutaj chcą wypłynąć na powierzchnię. Niektórzy z Was będą dochodzili z kimś do porozumienia.
Być może były jakieś spory, konflikty i tutaj będzie wypracowywanie jakiejś wspólnej drogi, jakiegoś kompromisu, no bo my staramy się w tej sytuacji wyważyć to, odnaleźć to wyjście, bo chcemy umiarkowania, wszyscy już chcą spokoju, tak jakby. Chociaż może momentami być trudno na siebie patrzeć, też mogą być takie energie, że dobrze, dogadajmy się, podejmijmy to jakieś działanie, jakieś kroki, żeby się z tego wyzwolić, ale nie jest to łatwe. Te negocjacje, te dialogi, one są trudne, ale jakie by nie były, dochodzą do skutku i przynoszą te zmiany, przynoszą upragniony koniec czegoś. Tutaj być może będziecie tak w zgodzie ze sobą podejmować te decyzje, ale jeśli dojdzie już do tej ugody, to ten spokój i ta świadomość, że stajecie się wolni, robi wam się lekko, dosłownie, i wyrastają tutaj skrzydła do nowego lotu. A tutaj los, no, daje jakąś niespodziankę. Niespodziankę na przeżycie bliskości, na start czegoś fajnego. To, co się domykało, co się kończyło, oczywiście może być trudne, może trochę kosztować i być może po tym ten człowiek też tak sobie leży i nabiera sił, ale najważniejsza jest energia zmian. No bo tutaj rzeczywiście coś odgórnie mogą te różne wydarzenia być takie zsyłane na Was, po prostu, żeby dopomóc pewnym domknięciom, pewnemu porządkowi, bo tutaj ta sprawiedliwość aż po prostu krzyczy, ja już chcę wypłynąć, ja chcę to wszystko uporządkować i iść w nowe. I nad tymi opcjami to tutaj ktoś będzie się bardzo długo zastanawiał, bo chyba jest nad czym, bo to wszystko takie jedno smakowite, drugie smakowite, ja się w ogóle nie spodziewałem, że takie mogę mieć możliwości. Teraz muszę się w to bardziej zagłębić, muszę przemyśleć, co ja mam zrobić, no bo jak ja już tutaj odzyskuję jakiś spokój, jakąś nową drogę zaczynam, to teraz chcę, żeby to było takie właściwe, takie dla mnie korzystne, więc ja się tutaj zagłębiam, zastanawiam, jest taka chwila zadumy, a później jak się zacznie dziać, jak się zacznie toczyć ten los, tak chcę po prostu poprawić, chcę polepszyć, żeby wreszcie te energie zaczęły być pozytywne, abyście zaczęli wibrować wyżej. Taka fajna zmiana, odwracamy te ciężkości, te trudności i lecimy, lecimy dalej po nowe. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.